Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Magazyn EKG, WIG20 traci w tej chwili 53%, 2249 punktów. Tyle jest w tej chwili na indeksie WIG20. Jeśli chodzi o rynek walutowy, w takim naszym wydaniu, który nas być może najbardziej interesuje, euro po 4,31 zł, frank po 3,48 zł i dolar po 3,16 zł. 9:46. Maciej Głogowski, witam ponownie w naszym studio pan Janusz Steinhoff, pan Sebastian Mikosz, pan Wojciech Roman. I teraz ja mam taki mały problem, bo sam nie wiem, na co się zdecydować, bo tutaj jeszcze nam się w przerwie wywiązała dodatkowa dyskusja o strefie euro, a jeszcze powinienem panów zapytać o konkretną jedną rekomendację z panów dziedzin dotyczącą rządu. Dobrze, słuchajcie, szybko załatwmy rząd. Pan premier Steinhoff, domyślam się, że to może być coś z dziedziny energetyki, infrastruktury kolejowej. Jakiej pan decyzji z dziedzin sobie bliskich oczekiwałby od rządu? Taką jedną, powiedzmy.
No, po pierwsze odejście od tego pomysłu, żeby przenosić energetykę do Ministerstwa Środowiska. Pomysł i koncepcja jest to kompletnie absurdalna. Tłumaczenie, iż byłoby to racjonalne ze względu na fakt komplikacji, które dla energetyki powoduje wejście w życie pakietu klimatyczno-energetycznego, absolutnie mnie nie przekonują. Także sugerowałbym rozwagę w reformach centrum administracyjnego kraju. Myślę, że zmiany kompetencji poszczególnych ministerstw, doświadczenie uczy, często podejmowane ad hoc w sposób nieprzemyślany, więcej szkodzą funkcjonowaniu administracji. Przypominam, że kiedyś zlikwidowano RCSS, Rządowe Centrum Studiów Strategicznych, gdzie tworzono strategię, do której rząd, aktualny rząd dopasowywał taktykę funkcjonowania.
I do dziś tego żałujemy.
Natomiast teraz tego centrum nie mamy i słusznie minister Boni wypowiada się w tej sprawie, że trzeba stworzyć na nowo Centrum Strategii Rządowej i mam nadzieję, że to zostanie stworzone.
Pan prezes Sebastian Mikosz, cokolwiek z pana dziedziny bliskiego, nie wiem, czy to centralne lotnisko, no, nie żartuję teraz zupełnie, czy jakaś inna dziedzina, bardzo proszę.
Znaczy centralne lotnisko też i w ogóle koncepcja dalszego rozwoju transportu kolejowo-lotniczego jest mi bliska. Natomiast jeśli jest jedna decyzja, której ja bym oczekiwał, to chciałbym usłyszeć od premiera, czy też od ministra Rostowskiego, jego wizji w kwestii OFE i mam nadzieję Nie likwidowania OFE. I uważam, że jeśli rząd ma taki silny mandat, to powinien odpowiedzieć na pytanie dotyczące przedłużania bądź nie pracy, czyli wieku emerytalnego. Jest to decyzja, która jest oczekiwana i którą można by podjąć teraz. Mnie to interesuje, ponieważ mam na całe szczęście jeszcze dość odległą perspektywę przechodzenia na emeryturę, ale jest to absolutnie fundamentalna decyzja dla wielu.
Czyli pakiet Hausnera.
A
Ale ja jestem wielkim... Tak, ja uważam, że to był naprawdę super pakiet.
swoją drogą, panowie, wiecie, wydaje mi się, że nad wyraz interesująca była tutaj uwaga, jaką za jakieś 2 tygodnie czy 3 tygodnie przed wyborami poczynił tutaj w tym studiu pan Bogusław Grabowski z Rady Gospodarczej przy premierze kiedyś z RPP, który publicznie zadał pytanie, jak to jest, że wszyscy protestowali przeciwko zmianom w OFE, a nikt w programie wyborczym nie wpisał przywrócenia poprzedniego systemu, żadna partia. Pan Wojciech Roman, rekomendacja dla rządu. Jedna rekomendacja.
Ja bym przede wszystkim skupił się na zwiększeniu napływu inwestycji zagranicznych do Polski. Zwiększeniu pewnie też inwestycji z możliwości budżetowych Polski. Chodzi o tworzenie miejsc pracy. Nie ma innego sposobu stworzenia miejsc pracy jak inwestycje. Widzę tutaj dwie sfery. Jedna to podatkowa, obniżenie podatków i to podatków interpretowanych jako wszelkie obciążenia działalności gospodarczej, dlatego że Polska jest krajem wielu ukrytych podatków, które nie mają nawet tytułu podatku, a są, mówiąc górnolotnie, daninami i na podatki, na koszty działalności, no przede wszystkim koszt pracy. A druga rzecz to biurokracja, szeroko rozumiana biurokracja. I nie chodzi o to, że, bo ja widzę też, że ta biurokracja się poprawia, to znaczy jest przyjemniej w urzędach, jest milej, ale nadal trzeba wykonać często bardzo wiele czynności, które w sumie niczemu nie służą. To wszystko odstrasza inwestorów.
Bardzo dziękuję i zmieniamy temat w magazynie EKG. Przewodniczący Komisji Europejskiej dziś będzie przedstawiał rekomendacje dotyczące rekapitalizacji banków. Dodatkowo mamy Europejski Fundusz Stabilizacji Finansowej, który nie zyskał, znaczy zgody na jego rozszerzenie, to zgodne z lipcową decyzją przywódców, nowe uprawnienia i jego wzmocnienie także finansowe. Zgody na to nie wydał wczoraj parlament Słowacji. Upadł rząd, bo tam pani premier powiązała zgodę parlamentu z wotum zaufania dla swojego gabinetu. Odbędzie się co prawda powtórne głosowanie, bo jest taka możliwość, by jeszcze raz głosować nad umową międzynarodową. Tematy wokół Grecji, będzie kolejna transza pomocy, tak zwana trojka, choć to się źle kojarzy, ja też nie lubię tego sformułowania, zdała zgodę na wypłatę ostatniej transzy.
A prezes Trichet mówi, że tak, sprawa banków jest poważna, ale zdaje się, że euro, ten stan największego zagrożenia minął.
To mi się bardzo podoba. Prezes Trichet to już by zamilkł, bo to już...
No ale to on już za 20 dni zamilknie.
Tak, ja już, znaczy to, przepraszam, to wywołuje we mnie wrzenie.
Kryzys trwa.
Znaczy zaczynam...
Prezes Trichet?
Nie, wrzenie cała ta semantyka, dzisiaj drugi raz to użyłem, ale taka, trzeci, przepraszam, to
Sebastian Mikosz. Trzeci pan prezes. My tu wszystko liczymy.
cała ta koncepcja i wypowiedzi wokół tego. Pochylimy się nad problemem banków. No więc mnie to doprowadza do wrzenia z kilku powodów. Po pierwsze problem...
Pan prezes jest przedstawicielem banku teraz.
Też, ale problemem nie są banki, tylko problemem są państwa, które od 30 lat w Unii Europejskiej nie robiły nic, tylko się zadłużały i ja sobie nie wyobrażam sytuacji, w której banki rządowe, nierządowe, jakiekolwiek, nie pożyczałyby własnym rządom. To znaczy, czy ktoś sobie wyobraża, że bank nie kupiłby obligacji, czy nie rekomendowałby kupienia obligacji, bo miałby wątpliwość co do tego, że tak zwany sovereign debt, czyli dług państwowy będzie nieobsługiwany.
Panie prezesie, ale to pan nie chce tego dekapitalizowania? Bo nie rozumiem.
Nie, ale nie o to chodzi. Tylko problemem nie są banki, tylko problem jest to, że wierzyciele nie spłacają tym bankom.
Ale przecież pan jak nikt z nas wie o tym, że żeby zrobić głęboką jakąś zmianę, jakiś ruch formalny wykonać w strefie euro, musimy zabezpieczyć te banki, bo ta transmisja kryzysu będzie...
Krótkoterminowo, ale długoterminowo problemem jest to, że niech pan
Oczywiście.
Nie, absolutnie, ja się zgadzam długoterminowo.
redaktor sobie zrobi statystykę. Ja to przygotuję na następny program.
Proszę bardzo.
Który rząd europejski w okresie ostatnich 30 lat miał nadwyżkę budżetową? Który? Permanentnie deficyty były pakowane w zadłużanie się.
Norwegia. Norwegia.
Tak, oczywiście, no dziękuję.
Bardzo proszę.
Jeden wyjątek potwierdzający i Szwecja chyba teraz ma też...
Teraz też.
Tak, ale weźmy z tych, które mają problemy.
Z tego.
Znaczy jest taki strukturalna poprawność polityczna. Teraz Słowacy, okej, zrobili to w polityką wewnętrzną, ale gdzieś tam na swój sposób zaczyna być takie, woda w basenie podnosi się powyżej poziomu nosa i oczu. Znaczy kiedy w końcu odpowiemy sobie, znaczy akurat nas to też trochę dotyczy, ale na takie fundamentalne pytanie, czy można całe życie przejechać na poprawności politycznej i na odsuwaniu absolutnie fundamentalnych reform w Europie?
I to jest fundamentalne pytanie, bardzo proszę.
Tak, i muszę powiedzieć tak, bardzo krytyczny mam ogląd tej sytuacji.
Dyskusja. Pan premier Steinhoff.
Sprawa Grecji, zdaniem większości ekonomistów, no, powinna być rozwiązana zupełnie inaczej. Nie da się uniknąć rozwiązania wstrząsowego.
Wstrząsowego.
Ale trzeba się na nie przygotować.
To jest leczenie choroby środkami antybólowymi, które nie usuwają tej choroby, natomiast przedłużają jej, że tak powiem, odczuwanie. Uważam, że Europa powinna podjąć radykalne w tej materii decyzje, takie jak sugerują środowiska ekonomiczne i nie ma na to rady.
Ale dokapitalizować te banki, czy nie?
To nie jest lekarstwo adekwatne do sytuacji. Jeszcze raz podkreślam, to przesuwa jedynie problem rozwiązania problemu w Grecji o 4-5 miesięcy.
A to nie zabezpiecza tych...
Zabezpiecza, ale to jest jedno i drugie równolegle.
Chwilowo, to jest chwilowe.
To znaczy, to
Okej.
To działa jak zasada naczyń połączonych, prawda?
jest trochę, to jest, wie pan, łączonych, no. Przecież to za chwilę znowu wypłynie pieniądze w komin, Grecy nie zbierają dalej podatków, Włosi zadłużeni na 2 tryliony, program oszczędnościowy 54 miliardy.
I trzeba... Tak, oczywiście.
O czym my mówimy?
Wyjątkowo emocjonalnie pan prezes Mikosz podchodzi do
A bo dojechałem
Ale panie...
tego problemu.
spóźniony, więc usiłuję nadrobić.
Ale muszę powiedzieć tak, że no, ta sytuacja przypomina sytuację Polski w 80 i 90 roku. Gdyby nie było klubu paryskiego, gdybyśmy szukali rozwiązania nieadekwatnego, to byłoby bardzo źle, prawda?
Tam też było bankructwo.
Nie, ale to jest plan Balcerowicza dla Europy, no.
Tak jest.
Plan Balcerowicza.
O, proszę bardzo.
Zdecydowanie.
Pan prezes Wojciech Roman ze swoim planem dla Europy.
No tutaj trudno się nie zgodzić z tym, co mówią
My jesteśmy dzisiaj prawie jednomyślni.
Tak.
Ale tylko ja muszę jakoś tutaj...
Niech pan włoży szpilę, bo to...
panowie premierzy i prezesi. Dlatego, że ja też uważam, że nie można... Myślę, że każdy, kto chwilę się zastanowi, rozumie, że nie można w nieskończoność wydawać więcej niż się zarabia.
Nic się nie stało.
<laughs> Oczywiście.
A do tego się sprowadza
I jeszcze jedno,
Ma pan...
polityka ta wieczna,
nie można mieszać herbaty bez cukru i udawać, że ta
<laughs> że jest
A pan
herbata będzie słodsza.
słodka, będzie słodka.
premier nie ma chyba cukru, tak? O to chodzi.
To
Nie mam, bo nie
Pan
była taka delikatna
używam.
premier dostał tutaj
sugestia. Dostał herbatę, ale bez
W
herbatę.
cukru.
każdym razie, czy ma pan kredyt odnawialny w koncie, panie prezesie?
Kredyt odnawialny w koncie, a co to jest?
No taki debet. Ma pan? Ma pan taki debet tam na wszelki...
A co to jest?
Nie ma pan, tak?
Rozumiecie państwo moją odpowiedź? Nie, <clears throat> jeżeli się sięga po kredyt, to trzeba mieć świadomość, że ten kredyt musi być spłacony.
Mhm.
Nie ma biorę i później się zobaczy. Kredyt musi być spłacony. Nieostrożność tutaj, to zarówno na poziomie gospodarstwa domowego, jak i państwa. No i przekonujemy się. Ja pamiętam, za mojej młodości była taka teza, że państwa nie bankrutują. Od tego czasu widziałem wiele i jesteśmy świadkiem kolejnego bankructwa.
Tak, to prawda.
To była podstawa ekonomii.
Tak.
Tak,
Uczono cię, że bezpieczne to inwestycja to obligacja rządowa.
panowie, mamy jeszcze jedną rzecz personalną. To jest taka zawsze rzecz ulubiona na koniec. Personalna rzecz. Wracając właściwie prawie że do początku naszej rozmowy, czyli wywiadu pana premiera Tuska w dzisiejszym wydaniu tygodnika Polityka, Andrzej Jakubiak to będzie nowy przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego. Ja tylko państwu przypomnę, obecny wiceprezydent Warszawy, wieloletni pracownik Narodowego Banku Polskiego, prawnik z wykształcenia, prawnik, nie ekonomista. W NBP w ostatnim czasie swojej pracy, a pracował do 2006 roku, członek zarządu Narodowego Banku Polskiego. Zastąpi Stanisława Kluza. Czekam, jeżeli panowie znacie i macie jakąś opinię, to chciałbym ją poznać. Pan prezes Mikosz zna?
Znaczy, nie znam osobiście pana Jakubiaka, natomiast uważam, że bardzo dobrze się dzieje, że to nazwisko premier podał, bo przewodniczącego Kluzy mandat wygasł, czy kadencja wygasła na końcu września.
Wygasło. Tak, oczywiście on teraz kieruje z urzędu tym urzędem.
On pełnił obowiązki. KNF jest niezwykle ważną instytucją dla sektora bankowego i dla sektora dla sektora ubezpieczeniowego. W związku z czym jak najszybsze powołanie i jakby przejęcie władzy byłoby dobre. Doświadczenie, takie CV, jak się patrzy, wygląda bardzo, bardzo dobrze.
Zdecydowanie życiorys nowego prezesa daje gwarancję, że jest to człowiek o odpowiednich kwalifikacjach. Natomiast pytanie, które można sobie zadać, dobrze, że pan premier taką decyzję podjął, bo brak decyzji i utrzymywanie tej tymczasowości nie byłoby dobre, ale pytanie, które sobie trzeba zadać, to przyszłość KNF-u.
Przyszłość KNF-u, tak.
Czy ten system przyjęty kilka lat temu zdał egzamin? Tutaj mam pewne wątpliwości. Zresztą nie byłem zwolennikiem powołania Komisji Nadzoru Finansowego w miejsce tych instytucji nadzorczych wcześniej, ale bardzo dobrze, że decyzja została podjęta i nowemu panu prezesowi życzę sukcesów.
Jak rozumiem, podtekst był tego taki, czy przypadkiem nadzoru bankowego nie trzeba by przenieść do banku centralnego w tych trudnych czasach.
Tak.
Czy pan prezes Wojciech Roman zechciałby się ustosunkować?
Ja się przyłączam do tego. Ja uważam, że tworzenie, mnożenie instytucji, nadzór finansowy powinien spoczywać w rękach, po to mamy bank centralny, mają kompetencje fachowców, doświadczenie. No ale skoro jest tak, ja nie wiem, biblijnie po owocach ich poznacie. No, życzę człowiekowi jak najwięcej sukcesów i trzeba się przyglądać, jak będzie pracował.
Biblijnie. Bardzo panom dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Pan Janusz Steinhoff, były wicepremier, minister gospodarki, obecnie doradca w Roland Berger. Bardzo dziękuję. Pan Wojciech Roman, prezes Equity Partners, bardzo dziękuję. I pan Sebastian Mikosz, Bank Societe Generale, również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To wszystko w magazynie EKG.